Witajcie, do was przemawia Nirs trzy pięć osiem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Wiedźmin. Okej, Triss.
Cieszę się.
Ale ja bym chciał się u ciebie przespać. I przy okazji rozdać też talenty. I tak, mam sześć talentów mm, brązowych aż. I trzeba byłoby je widać rozsądnie. Dobra. Zostało mi jeden, dwa, trzy, cztery. No jeszcze to zostało, niestety. No ale z tym się trzeba pogodzić. Jeszcze mam srebrne. I srebrne pójdzie w to. I w to. Dobra. Mam nadzieję, że Jaskier będzie w nowym Narakorcie. Cały czas. No tak, do nowego Narakortu jest tędy.
E, białowłosy. Przyznaję, że jesteś...
Jak nie urok, to sraczka albo przemarsz wojsk.
No, jest Jaskier. Dobra.
Geralt!
Eee, oto twoja lutnia.
Oto twoja lutnia.
Świetnie! Dzięki, muszę przygotować się do występu.
Kiedy będziesz śpiewać?
Wieczorem, po dwudziestej. Jeśli chcesz, przyjdź posłuchać.
Dobra.
Postaram się przyjść.
Ale trzeba przyjść w takim razie po dwudziestej. Po co wszedłeś i wyszedłeś, Jaskier?
Stanowczo powinienem to zrobić.
Dobra, nieważne.
Witam. Mogę.
Mm, tak. Um... Chciałbym coś może u ciebie przetrzymać, drogi kupcze. Wiecie to? E, I tak, e, zapomniałem zrobić eliksiry. Dobra, nieważne. Trzeba się znowu wrócić do Triss. No niekoniecznie do Triss, ale jest najbliżej. Ja w Nowym Narkocie nie chcę spać, że, bo chcę też idealnie przyjść na ten występ.
Groźnie wyglądasz. I na dodatek już.
Okej. Alwin cały czas jest tutaj. A Triss cały czas leży.
Cieszę się, że umie.
A tak z ciekawości, to zaraz, która jest godzina? Jest dziewiąta trzydzieści. Czyli idealnie.
Cieszę się.
No, dobra. I tak. E, dziennik, eliksir. E, biały miód. Mocno, e, ale co biały miód daje? Zmniejsza od zera poziom toksyczności, ale nie chcę białego miodu. Składników mam dużo. Dobra, na razie starczy. I co mi tu daje? Baza, łagodny wiedźmiński halucynogen. Ale nie, nie, co ja chcę, co to daje? Natychmiast przywraca część utraconych punktów życia. Zrobię sobie w takim razie z trzy. Eliksir serca golema. Um, ale um, co to daje? Pozwala uzyskać inteligencję.
Mm, a co to daje? Zwiększa natężenie znaków. Dobra, chcę sobie jaskółki zrobić dużo. I białej mewy nie mogę. Już, niestety. I tak, jest dziewiąta trzydzieści. Yy, czyli muszę się przespać. Zaraz. jedenaście godzin. Tak, jedenaście godzin. Yy, to zaraz. Tutaj jest. Żeby pójść na koncert Jaskra. Dobra. No, wstawaj, Geralt, wstawaj. I która jest godzina? Mm, dwudziesta trzydzieści. Dobrze. Bardzo dobrze. W takim razie ja wychodzę. Co to za muzyka? What the fuck? Lol. Dziwne. Ale się muzyka nagle włączyła. Nikogo już nie ma, wszyscy poszli. Będę też musiał sobie w końcu uzbierać zioła, bo mi się kończą.
Nie chcę, żeby mnie ludzie widzieli z Wiedźminem.
Dobra. Ale ta muzyka przerażająca jest. Dobra. Ale aktualnie jest koncert Jaskra. Co, już koniec? No go! Bez jaj.
Groźnie wyglądasz na nas I na dodatek nosisz broń na plecach.
No dobrze, na początek coś <clears throat> na rozgrzewkę. <clears throat> La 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 la. La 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 la.
A on już ucieka.
Tak właśnie zrobię.
E, Jaskier! Gdzie ty uciekasz? Wracaj tutaj! <laughs> Dobra, nie będę go ścigał.
No ale wiecie, wielki fan Mistrza Jaskra. Dobra, znowu się stąd zbieram, bo znowu jakaś dziwna muzyka się włączyła. Okej, teraz trzeba będzie się udać do Wyzimy Klasztornej, żeby zlikwidować tam salamandrę, ale wpierw bym chciał sobie tutaj pogrupować jaskółka. E, wschód księżyca. Na razie sobie zostawię. E, dekok, twarda białego. Tak, czaszki tutaj. Boże, dużo tych rzeczy mam. Już sam siebie nie ogarniam z tym. Muszę kupić w końcu tą lepszą zbroję, żeby mieć więcej miejsca w ekwipunku. Dobra. Mm, Okej. I kaczmarzu, chciałbym się przespać.
Witam. Mogę. Chcę od...
Tak.
Dobra, macie. Pięć orenów. Co mi tam? I tak, do poranka poproszę. No dobra. Co mi tam? Niech będzie. Założę się o pełną stawkę. <laughs> Wiem, że nie.
Chcę...
Dobra. Dobra, nie weźmie aż za taką sumę.
Bywaj.
No, kurde! Geralt, masz z nim bić. Niech będzie to dziesięć orenów.
Skopię ci...
Zobacz.
Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem!
Tak właśnie zrobię.
Dobra. Na tym też można zawsze troszkę zarobić.
Żadnego wyzwania. Wygra... Wi... Zapowiem...
Gotowy.
Eee, pięści mnie świerzbią.
Mm, też bardzo łatwo. Mm, trudniejsza walka na pięści, to już chyba nawet mówiłem, jest w Wiedźminie dwójce. Mm, tam trzeba zamęczać przyciski W, A, S, D. I to jest o wiele...
Niezły jesteś. Oberwać od białowłosego to żaden...
Jest po prostu zamęczanie tych przycisków, żeby zdążyć.
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
No dajesz. Hmm, pokonam ich wszystkich.
Skopię ci tyłek i...
Zobacz.
Muszę bardziej oszczędzać. Uderz mnie, dziewuszko!
Kto za tym stoi?
Żadnego wyzwania.
Łatwizna. Dobra.
Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój.
Dobra.
Komu by tu przypieprzyć? Pięć. Żadnego wyzwania. Witaj, białowłosy. Chcesz walczyć? Masz pieniądze?
Tak, mam.
Zapowiada się ciekawie.
Gotowe.
I ty w zbroi, a ja bez zbroi. No wiesz co? To jest dopiero. A, zdychaj.
Pięści mnie świerzbią.
Łatwizna. Jeszcze z tobą pogadam.
Kiedyś byłem wielki, nieustraszony. Mówili o mnie nadzieja białych.
Nie bardzo rozumiem.
Miałem potencjał. Teraz muszę siedzieć w tych spelunach, a wszystko przez jedną walkę.
Byłeś wojownikiem?
Bokserem! Od tamtego czasu noszę kaptur, żeby nikt mnie nie rozpoznał. Miałem setki fanów, kobiety, pieniądze. Nie wiesz, jak to jest.
Co się stało?
Najpierw oszukali mnie sędziowie, że niby biłem po jajach. On i tak nie miał jaj, więc co za różnica.
Hehe.
Przegrałem przez dyskwalifikację.
Poruszająca historia.
To nie koniec! To dopiero początek mojego dramatu. Później były inne walki, aż w końcu...
Co się stało?
Co się stało?
Walczyłem z lwem, tak na niego mówili. Dzień był gorący, chociaż wiał chłodny wiatr z nad zatoki.
Pobił cię.
Dostałem jeden morderczy cios i zrozumiałem, że nie wygram tej walki, że w życiu chodzi o coś więcej. Odszedłem. Od tamtej pory noszę kaptur, żeby nikt mnie nie rozpoznał.
Uciekłeś z ringu po jednym strzale?
Nie uciekłem, tylko przeszedłem przemianę duchową. Ale na ciebie starczy mi sił.
Proponuję zakład. Ustalmy stawkę.
Dwieście orenów.
Tak, wygram. Mm, dobra.
Wchodzę.
Ty sukinsyn!
Co za dzień.
No. Zrobiłem dodatkowe dwieście arenów i stać mnie w końcu na zbroję!
Muszę bardziej oszczędzać.
O którą mi chodzi. W końcu.
Jesteś uczniem lwa? Nasłał cię?
Jestem Wiedźminem. Wygrałem.
Bierz co chcesz.
Eee, stali kamień runiczny, zabieram magiczne znaki kamień runiczny. O, wezmę, wezmę pieniądze.
Wezmę pieniądze.
Trzy stówy. Masz i zostaw mnie w spokoju.
Jak trzy stówy? Jak trzy stówy? Miało być cztery.
Pochędożyłby.
Dobra, nieważne.
Żadnego wyzwania. Komu by tu przybijesz się, czy patrzy?
Dobra, wychodzę stąd. Co jest z tym mieczem? Dobra, nieważne. Eee, panie kupcze, panie zbrojmistrzu? Tak, z wielką chęcią. Eee, otrzym odpowiedź na ból. Tak, chcę zakupić ten przedmiot i od razu mam powiększoną sakwę. Bardzo dobrze. Okej. I od razu też... Okej. I mi się sakwa nie powiększyła, nie wiem czemu. Dobra, nieważne. A za to mam lepszą kurtkę w końcu. Zostało mi dwieście osiemdziesiąt osiem orenów i przydałoby się od nowa zarobić pieniądze. I tak. Czas wyjść z Wyzimy Klasztornej już... Chociaż nie. No, czas wyjść, ale...
Służba nie drużba.
E, nie chcę na razie wykonywać wątku głównego. E, szukam tego zadania... O właśnie. Mm. Tak, o to chodzi. To gdzie to jest? To w Wyzimie Klasztornej.
Złego diabli nie wezmą.
Ja myślę, że trafi kosa na kamień.
Okej. W takim razie Wyzima Klasztorna.
No i okej. Tutaj mamy Vincenta i nie wiem czemu Geralt tutaj tak nagle spowolnił. Nie mam bladego pojęcia.
Pada, że świata nie widać.
Masakrycznie spowolnił. Lol. Dobra. I to dokładnie jest tutaj. No okej.
Będzie tak padało, to
Zaraz się zobaczę, co będzie w tej piwnicy.
Ktoś ty! Co się pchasz z buciorami do domu?
Ja...
Żadnego ja, wynocha, ale już!
No, co jest? Czy to jest ta sama baba? A to... Tym razem zmieniła swój domek. Proszę, proszę.
Kto?
Ja...
Żadne...
Kurna, jak ja mam się tam dostać w takim razie? No, ja pierd... No, gro!
Kto?
Ja...
Żadnego...
Dobra, trzeba będzie widać przyjść w nocy. No to okej. Jak nie chcesz, babo, mojej pomocy, twoja sprawa.
Wiewiórki na szubienicę!
Możecie powiedzieć coś więcej?
Dokładnie.
Każdy, kto pomaga, handluje, leczy psich synów lub inaczej zdradza królestwo, katu oddany będzie, by na szubienicy żywota podłego dokonać. Rozpadało się.
Dobra. Dobrze wiedzieć. Okej, raczej nie ma tutaj już e, żadnych e, zadań pobocznych. Ale tamta baba mnie do domu nie wpuści.
Ach, szkoda gadać.
Dobra. To raczej w domu nie ma, to ja w takim razie idę do Siemki. Bo na pewno Siemko będzie miał ciekawych informacji dotyczących salamandry. Bo w końcu on jest ćpunem i fistek musi skądś brać. A w ogóle czy jakieś rzeczy zostały w tej mojej skrzyni? Nie, nawet nie mogę wziąć.
Znów ty? Sprawa jest.
Jaka sprawa?
Jaka?
Jeśli znów chcesz mnie wrzucić do kanałów, tym razem będzie to sporo kosztować.
Dokładnie.
Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz, Wiedźminie. Powiem ci, jak będzie. Teraz dowiesz się wszystkiego o zleceniu. A jak nie będziesz chciał współpracować, to wrócisz do lochu.
Lubisz zakłady, strażniku? Bo widzisz, ja lubię.
Jakie zakłady?
Założę się, że zanim kichniesz, odetnę ci nos. To jak? Założysz się?
Ech, aleś drażliwy. Słuchaj, wiem, że ludzie ze znakami salamander na ciebie polują. Mam na nich namiar. Załatwisz swoją sprawę, a przy okazji mi pomożesz. To jak będzie?
Okej.
Zobaczymy. Mów co wiesz.
Wiem, że salamandra praktycznie przejęła rynek narkotykowy w mieście. Są coraz silniejsi. Ktoś musi ich powstrzymać, bo nie wiadomo, co będzie dalej.
Co mi do tego?
No jak to co? Przecież polują na ciebie. Będziesz miał szansę zdobyć informacje. Potem powiesz mi, co wiesz i przyniesiesz znalezione narkotyki. A ja zabezpieczę je jako dowody.
Od czego mam zacząć?
Mam informatora. Używa fistechu do jakichś tam badań. Powiedział, że jedyna osoba, która ma jeszcze proszek, to handlarz imieniem Angus. Kręci się gdzieś po slumsach. Musimy dowiedzieć się, skąd bierze towar. Często przesiaduje w karczmie. Popytaj ludzi, na pewno go namierzysz.
Okej. Czyli w takim razie jest gdzieś przy karczmie albo w samej karczmie, w Misiu Kudłaczu. O Boże, czemu tak wolno, Geralt? Proszę cię, idź szybciej. Nawet nie proszę, ja cię błagam!
Popłynęła krew i zapłonął ogień.
Mówią, że wysłannikiem bogów był wędrowiec z mieczem.
Cierpię takiej pogody. Wystawię mu weksel.
Długo.
Ba...
Co robi?
Pomaga...
Jednym.
Służ...
Bywa.
Pani.
Mogę rzucić okiem.
Proszę.
No. Teraz mnie zakon lubi. Hehehe. To jest taka sama zbroja jak moja? Tak, to jest taka sama. E, I tak, co ja wam sprzedać? Ulepszenie broni. To jest runa. Dobra. Nie widać, e, bo wcześniej nie chciał ze mną w ogóle handlować, to zakon w takim razie zaczął mnie od nowa lubić.
Nie widać przez ten deszcz.
To jest sam Angus.
Ktoś ty? To nieistotne. Ty jesteś Angus?
Co to kurwa znaczy nieistotne?
Grzeczniej, chamie. Mów, skąd bierzesz narkotyki.
Tyki, tyki.
Popełniłeś błąd. Nie mieszaj się w sprawy, które cię przerastają.
Gdzie są dostawcy?
Cmoknij mnie, znikam stąd.
Możesz co znikać. I tak, wcale mnie nie widzisz. No idź, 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 spokojnie. Idź, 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 wcale mnie nie widzisz.
Nie ma sensu wyrażać niebiosom.
W ogóle mnie nie widzisz, że ja ciebie śledzę. W ogóle. Idź dalej. Spokojnie, nic ci się nie stanie.
W rynsztokach będzie się można kąpać.
No dokładnie, będzie się można w rynsztokach kąpać.
Pada i pada.
I jaja mnie swędzą.
To niech cię swędzą. Mnie to gówno obchodzi. No, dobra, to wiadomo już gdzie mieszka.
No pięknie będzie tak. Uparty jesteś, sukinsynu. Pożałujesz tego.
Wcześniej pytałem grzecznie. Teraz pogadamy inaczej.
Auć! O ty kupo. Narka. No, miał trochę złota. Klucz, jego klucz i listy. Trzeba przeczytać, no jak okazuje. Dobra. Okej. Znana roślina. Wódka, wódka! Dobra, jeszcze w szafie, nic ciekawego. Jeszcze na górę zajrzę. Tego kufra dziwnym trafem nie mogę przeszukać. Nie chcę kurczaka. Dobra, no to w takim razie ja wychodzę. I teraz tak, mam udać się do Siemki, czy gdzie? Nie, nie zdążyłem przeczytać eee, samo zadania. W kanałach, powinienem się tam udać, dobra. W takim razie ja się udam do kanałów. Ale no cóż, to już będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapkujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!